Ludzie, ogarnijcie się. Są dokumenty, to nie jest żadna polityka. Tu, to nie, tu nie ma miejsca ani czasu na slogany partyjne czy na wyzywanie się nawzajem. Mówimy o sytuacji, w której wiodąca firma na rynku, finansow-, współfinansowana de facto z kapitałem, który umożliwił jej przetrwanie kryzysu, przez rosyjskie pieniądze, przez rosyjską mafię, która nazywa się,
Panie premierze, panie premierze, ja bardzo przepraszam, panie, panie pośle Kowalski.
której nazwę przekazałem na, na niejawnym posiedzeniu.
Ja...
Gigantyczna suma pieniędzy, która podtrzymała istnienie tej firmy. Firmy, która y, czuje się absolutnie jak, y, jak panowie na salonach prawicy. Czy, czy do was dociera to, że firma, gdzie w tle są y, y, zaginieni ludzie, y, pranie brudnych pieniędzy, rosyjskie wpływy, rosyjska kasa wprost,
Jezus Maria, co on za pierdoły opowiada?
Lansuje się w mediach, normalka.
że ta firma jest równocześnie sponsorem działań, y, y, którymi y, zainteresowani są i obecni są najwyżsi funkcjonariusze y, partyjni i liderzy opinii publicznej z prawej strony. To nie jest wymysł, no przecież wiecie o tym dobrze. I teraz jest pytanie, dlaczego w takim razie ma to weto prezydenta?
Nie no, przełącz tę mędę, bo ja normalnie zaraz zwymiotuję.
No przecież to jest kluczowe z punktu widzenia interesów
Dzisiaj proszę zwrócić uwagę na doniesienia z tego rynku. Sam fakt weta prezydenta powoduje, że wartość tych kryptoaktywów, kryptowalut spadła już prawie w niektórych przypadkach pięćdziesiąt procent. Tracą, tracą na tym ci, którzy inwestują.
Nie no, debil no.
Więc taki jest ten sens.
Bitcoiny, bitcoiny są ryzykownym, ryzykownym inwestowaniem. Ryzykownym inwestowaniem. Najczęściej tu są wymieniane bitcoiny, Ethereum, stablecoiny, a następnie przesyłały je na wskazany adres portfela cyfrowego.